Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing,
Witajcie moi drodzy w nowym filmie. Dzisiaj pokażę Wam najlepsze ubrania na siłownię. Wszystkie legginsy oraz staniki sportowe, jakie pokażę w tym filmie, są z firmy Carpatree. W szafie mam czterdzieści par legginsów, z czego właśnie trzydzieści dziewięć należy do tej firmy. Z Carpatree współpracuję już od ponad roku i jestem bardzo dumną ambasadorką tej firmy. Po pierwsze, Carpatree to polska firma, a my Polacy musimy wspierać polskie działalności. Po drugie, ubrania są szyte w Polsce. Po trzecie, Carpatree bardzo cenię za ich minimalistyczne logo, za ich takie piękne wzory, za te kolory. W ogóle mają ogromny wachlarz kolorów i zawsze jak założę jakieś takie barwne ubrania na siłownię, to mam wrażenie, że jakoś taka czuję się weselsza, no myślę, że wiecie, o co chodzi. Po czwarte, Carpatree uwielbiam za to, że się bardzo szybko rozwijają i uwielbiam właśnie współpracować z takimi firmami. I po piąte, na mój kod na wszystkie ubrania macie aż dwadzieścia procent taniej, to jest bardzo dużo. W tym filmie nie tylko chcę Ci pokazać najlepsze ubrania na siłownię, ale również jak fajnie łączyć ze sobą różne komplety. Zaczynamy! Ja ogólnie cały czas używam słowa siłownia, ale jestem takim człowiekiem, który lubi zdobywać różne umiejętności, czy to właśnie bieganie, czy boks, czy gra w tenisa, czy rower i tak dalej. Także te wszystkie ubrania były przetestowane nie tylko na siłowni, ale również właśnie w innych aktywnościach i już tutaj powiem, że sprawdziły się naprawdę świetnie. Jako pierwsze założyłam legginsy Spark. W opisie jest to, że mają one wysoki stan, jednak według mnie nie są wcale one aż tak wysokie, porównując właśnie inne legginsy z Carpatree, ale to, co w nich jest najlepsze, to właśnie ten materiał. W dotyku są dosłownie jak taka druga skóra, mają bardzo gładki, cienki materiał, ale co najważniejsze, nie prześwituje ten materiał. Wybaczcie, że tak tutaj wypinam się do tej kamery, no ale sami wiecie, jak to jest. Chcę Wam jak najlepiej pokazać, jak rzeczywiście te legginsy wyglądają i jak to właśnie wygląda podczas treningu. Do tych legginsów również jest biustonosz Spark. Jest tak samo przyjemny jak legginsy. Jest bardzo lekki i nie ma żadnych wkładek, ale według mnie to jest na plus, bo ja i tak zawsze je wyjmuję. Zobaczcie, jak te minimalistyczne logo super wygląda na legginsach i na staniku.
sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols sing.
Następnie bikery Spark. Tutaj jest ten sam materiał, co powyższe legginsy, także nie będę tego bardziej opisywać. Po prostu sami zobaczcie na nagraniu, jak to świetnie wygląda.
What you got up in that Yeah.
Jak dla mnie te wszystkie komplety są tak obłędne, że śmiało mogłabym nie tylko w nich chodzić na trening, ale założyć je również do takiej codziennej stylizacji z torebką i wyjść śmiało tak na miasto.
Catch me rolling, I'm the chosen. Snow is falling, Elfie's calling. Check my list twice, most of y'all done. Sleigh bells ring.
Kolejne legginsy, które mają dosyć podobny materiał, są z nadrukiem i one mają już znacznie wyższy stan. W ogóle na stronie internetowej jest pełno różnych wzorów, zachęcam, żebyście tam sobie weszli i zobaczyli. Ogromnym plusem jest to, że materiał jest bardzo oddychający i legginsy nie stają się ciężkie, gdy się właśnie pocisz. Według mnie ten model oraz model poprzednich legginsów jest idealny nie tylko na siłownię, ale przede wszystkim dla osób, które trenują jogę, które lubią się rozciągać, bo ten materiał jest tak przyjemny, tak jak mówiłam właśnie, jak druga skóra. Jak te legginsy mam na sobie, to no czuję się, jakbym nago była. Oczywiście tak pozytywnie, że nic mnie nie uwiera, nic mi nie przeszkadza. Naprawdę ogromny plus dla tych legginsów. A ta piękna mata również jest z Carpatree. Legginsy bezszwowe Face to są zdecydowanie moje ulubione. Zresztą możecie to zobaczyć na moim Instagramie, bo w nich trenuję najczęściej i właśnie w nich najczęściej też mnie widzicie. Mają wysoki stan, ale jeżeli dla kogoś jest za wysoki, to może to sobie skrócić, tak jak ja na nagraniu. Pod pośladkami mają taki ciemniejszy materiał, tak żeby optycznie powiększyć właśnie pośladki. Wiem, że wielu dziewczynom właśnie zależy na takich legginsach, także te są idealne. Do tego siateczka, która dodaje niesamowitego stylu legginsom. Ten materiał w tych legginsach jest grubszy od materiału Spark i według mnie w ogóle te bezszwowe legginsy są najlepszymi legginsami na trening siłowy. Według mnie ogromnym plusem jest to, że materiał szybko schnie. Kiedyś miałam tak, że wybrałam się na siłownię i oczywiście w połowie złapał mnie deszcz. I na siłownię przyszłam prawie że cała mokra, nic nie miałam na zmianę, także musiałam ćwiczyć w tych mokrych legginsach. I wiecie co? Po pierwszym ćwiczeniu miałam prawie suche te legginsy.
Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite.
Stanik do tego modelu również jest bezszwowy i ma w środku wkładki, które można zdjąć. Ten stanik jest taki właśnie porządny, solidny i na pewno utrzyma duży biust.
I got racks, racks, My sack hurt my back, yeah.
Jeżeli chodzi o model Face, to ja uwielbiam łączyć różne kolory dołu i góry. No wygląda to naprawdę tak super. Następne legginsy bezszwowe również, ale model One, które moim zdaniem są zaraz po Face moimi ulubionymi. Materiał mają bardzo podobny, jak nie taki sam jak model Face, ale różnią się tym, że nie mają właśnie tej siateczki. Pięknie również podkreślają pośladki i są bardzo, ale to bardzo wygodne.
In that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah.
Spodenki bezszwowe Model One to tak jakby skrócona wersja tych poprzednich legginsów. Bardzo ładnie leżą na ciele, bardzo wygodne, podkreślają pośladki. Ja tutaj polecam wziąć rozmiar większy. Poprzednich mam rozmiar S, a tych spodenek biorę M. Legginsy camo są po prostu obłędne. Ja bardzo lubię wzór moro, a te legginsy są bezszwowe, mają wysoki stan, nie prześwitują i bardzo przyjemny materiał. Na stronie są w dwóch różnych kolorach. No po prostu uwielbiam je.
Diamonds blinging, carol singing, favorite season, sleigh bells ringing, diamonds blinging, carol singing, favorite.
Moi drodzy, to, że Carpatree ma przepiękne legginsy, to już wiecie, ale czy wiecie, jak świetne robią dresy? Ja ogólnie na siłowni bardzo często trenuję w spodniach dresowych. Po pierwsze, są bardzo wygodne, są komfortowe i przede wszystkim ratują mnie w te dni kobiece. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. I chcę Wam teraz pokazać najpiękniejsze dresy, jakie widziałam na polskim rynku. Są to dresy tie-dye. Ogólnie ten wzór to jest dla mnie totalny hit, jest tak świetny. No ale dobra, wracajmy do spodni. Mają wysoki stan i mają ściągacze na kostkach i w pasie. Jeżeli chodzi o grubość materiału, to według mnie jest idealna i nadaje się na każdą porę roku. Nie jest właśnie za gruba ani za cienka. Osoby wysokie polecam raczej spodnie dresowe brać rozmiar większy, bo one właśnie nie są za długie. Także jeżeli ktoś ma długie nogi, lepiej żeby wziął rozmiar większy. Na stronie znajdziecie różne kolory tych dresów. Ogromny wybór naprawdę, ale moje ulubione to te, które mam na sobie i one właśnie mają kolory zachodzącego słońca. No bajka. <laughs> Obiecuję, że jak będziecie mieć ten zestaw, to zakochacie się w nim tak samo jak ja. Kolejne dresy to model Rib. I szczerze, nie widziałam bardziej uniwersalnych dresów. One nadają się do wszystkiego. Do eleganckiej koszuli, do zwykłej koszulki. Można w nich pójść na miasto, do pracy, a także zrobić świetny trening. Są dopasowane do ciała, ale przy tym bardzo wygodne. I ogólnie jak je mam na sobie, to czuję się, jakbym miała taką wygodną, ładną piżamę. Oczywiście tak pozytywnie o tym mówię.
Lekki, oddychający materiał i dyskretne logo. Do tych dresów jest również piękny stanik, który również jest połączeniem elegancji i sportu. Ten model macie na stronie w trzech różnych kolorach.
Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season.
Dodatkowo chcę Wam tutaj pokazać kilka modeli staników, które bardzo lubię. Biustonosz Slim, który ma bardzo nietypowy krój, ale przy tym jest taki minimalistyczny i bardzo wygodny.
Racks in my sack, hurt my back, yeah.
Biustonosz Cross String jest według mnie bardzo kobiecy, seksowny, ale przy tym jak w nim trenuję, to czuję się bardzo komfortowo.
Catch me rolling,
A ten biustonosz jest moim bestsellerem. Jest wykonany z takiego lekkiego materiału, jest bardzo wygodny i według mnie tak ładnie wygląda, ma w ogóle tak fajnie zrobiony krój, że nadaje się idealnie jako góra do stroju kąpielowego.
ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. They say, say, Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks.
Na wszystkie ubrania Carpatree macie aż dwadzieścia procent taniej z moim kodem Marsia. Jest to bardzo duży rabat. Jeżeli chodzi o ilość, to możecie go używać ile razy chcecie i kiedy chcecie. Na Instagramie zadaliście mi też kilka pytań o ubrania Carpatree, także odpowiem teraz na nie. Czy legginsy robią stopę wielbłąda? Żadne legginsy nie powinny tego powodować, bo przez to czujemy się niekomfortowo na treningu i cały czas mamy to w głowie, czy ktoś na nas nie patrzy. Otóż żadne legginsy Carpatree nie powodują stopy wielbłąda i naprawdę szanuję za to. Jaką bieliznę zakładać pod leggings? Ja zawsze mam stringi i nigdy nie mam stringów z koronką, tylko po prostu takie gładkie, bezszwowe. I czy jasne legginsy prześwitują? Nie prześwitują żadne legginsy, nawet właśnie jasne. Czy materiał nie jest zbyt sztuczny? Nie. Nie jest ani trochę sztuczny, jest bardzo przyjemny. Widać, że ta jakość się tutaj ceni i też materiał odprowadza pot. Według mnie nowe ubrania jak najbardziej powodują większą motywację, bo jednak dobrze jest czuć się pewnym siebie, ogólnie czuć się komfortowo w stroju, w którym trenujemy. I teraz mam tutaj dla Was niespodziankę, ponieważ razem z Carpatree zorganizowaliśmy dla Was konkurs, w którym to wygrywają trzy osoby, dowolny zestaw legginsów oraz stanika. Co musisz zrobić? Zasubskrybować ten kanał, to po pierwsze. Po drugie, musisz napisać komentarz, jakie legginsy oraz stanik Ci się najbardziej podoba. Po trzecie, musisz zaobserwować mój profil na Instagramie oraz profil Carpatree, Po czwarte, musisz polubić ten film. Tak naprawdę zajmie Ci to chwilę, a możesz wygrać przepiękne legginsy oraz stanik sportowy. I tak naprawdę to by było na tyle w tym filmie. Chciałabym Ci pokazać jeszcze przepiękne nowe wzory moich mini bandów. Zapraszam Cię na moją stronę, jeżeli szukasz również świetnej diety dopasowanej pod Ciebie, w której możesz jeść co chcesz i kiedy chcesz, oraz treningów, w których znajdziesz filmiki z techniką ćwiczeń. Również zapraszam na moją stronę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!